A ja wam jeszcze przeszkodzę przed odcinkiem. Nie nagrała mi się kamerka niestety do filmu. Dzisiejszy przegląd memów już druga część. No i niestety bez kamerki, ja już wam nie przeszkadzam. No dzisiaj bez kamerki, kolejna część już będzie z kamerką. Więc lecimy do filmu. A dzisiaj jestem Miercel, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w drugiej części przeglądu memów. Prosiliście mnie o to, żeby była druga część tych memów. Na dzisiejszy odcinek jest około 30. To się nie mieści naprawdę. Że tak wam się spodobał ten odcinek z memami, nie spodziewałem się tego. To były chyba 4 lajki, ale pisaliście do mnie, że chcecie więcej. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Więc tak, pierwszy memek mamy. O to chodzi, nawet w Fortnite to było. Był event ze Star Warsami, to przecież oni mieli taką celność jak te roboty ze Stark Industries, ale oni chociaż mają dobre bronie. Dobra, mamy kolejne. Może już, koniec. Gdy boisz się, że umrzesz młodo, ale przypominasz sobie, że w telewizji mówili, że śmieci rozkładają się 1000 lat. Piękne, super. Super mem. Nareszcie trochę logiki w SpongeBobie, <laughs> oczywiście. To jest choinka, to jest chyba na święta. No to pasuje niedługo święta. No właśnie, przecież ta gąbka, te wszystkie nie oglądałem dokładnie SpongeBoba, ale przecież ona by się tam podusiła, a wreszcie jakaś maska. Kiedy przeczytałeś połowę lektury i streszczenie. Hobbit to moja ulubiona część Harry'ego Pottera. <laughs> Najbardziej lubię ten moment, jak Han Solo wchodzi do Narnii, żeby uratować Jamesa Bonda przed Hulkiem. Idealny mem, serio. Ruski saper. Ruski saper. <laughs> O, jeszcze Mokka dopisała, że nic mu się nie stanie. Co to jest? I to trwanie w nieskończoność. Więc jak chcecie odcinek, żeby to przez nieskończoność oglądał, <laughs> to sobie zostawcie łapkę w górę. Hop. Tu mamy jakiś filmik. Zobaczmy.
Ty tam, odrobiłeś pracę domową? A pan sprawdził nasze sprawdziany? Ale ja mam też sprawdziany w innych klasach, które muszę sprawdzić. A ja mam inne prace domowe do odrabiania.
Ih, não vai não.
O Boże, TikTok. Co my mamy? Kiedy live. No i oczywiście Among Us. Komputerek chyba też z Among Us nawet. Z tego stołu jak bierze się free play. Monsterki, monsterek, kawa, chyba z żabki. Kiedy live? Może będzie. Przemiana rok.
Przemiana Roxy Węgiel na górze Gapor. Jest tak głupie, ale... Ugh. Dobra, mamy kolejnego mema, jakąś świnkę Peppę. Zastanawiałeś się kiedyś, jak świnka Peppa wygląda z przodu? No właśnie. Przecież ona ma dwa oczy po jednej stronie i po drugiej. Czyli <laughs> ona tak wygląda. Nie no, super, naprawdę. Nigdy się nie zastanawiałem. Febra Felicja, świnka Świętosława, Roztocze Radosław, Wąglik Władek, Wirusiaki. Jeszcze kolejne mamy, co jest? SARS-CoV-2, Sebek, Hipeniek, Grypa Grażyna, Ebola Ewcia. Najlepszy gang tego net ja kupię, wiecie? Mamy kolejny filmik. O, mamy Among Us.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta. Esta noche al amanecer hemos llamado
I co my mamy? Nie rozumiem, o co chodzi. Znaczy, kręcili się wokół ciała. I o co chodzi? Nie wiem. Nikt. Skąd masz moje dane? Z piątnicy, no bo skąd? <laughs> To jest z reklamy. Znam to oczywiście. Ej, to ten sam mem? Dwa razy tego samego mema wysłał. Co my tu mamy? Tam jeszcze napisał, że tam mają lepsze dane niż w FBI. O nie, to są te szczury z Media Expert. Też bym tak się czuł. Dobra. Mam jeszcze dużo memów. Dobra, co my tu mamy? Jakaś klasę widziałem. Był rok 2044. Skończył się koronawirus i 6B wreszcie wróciła do szkoły. O, lepiej, żeby tak nie było. On tak pisze, żeby było tak, więc... Kiedy zauważyłeś włos na swoim ekranie? Ja tego memo widziałem. Tu jest włos, pewnie go widzicie. Ale ja się na to nie nabrałem, nie mam. Tak łatwo. Co wy sobie myślicie? To jest ultra rzadki Pepe z azbestu. Pojawia się raz na 999 milionów memów. Bardzo dobry. Super. Snapchat.
A nie, Snapechat. Nie wiem, o co chodzi, Snapechat? Coś z Harrym Potterem. Ale nie rozumiem. Gdzie mieszkasz? W małej wsi przy drodze. Nie no, poważnie pytam. <laughs> Mała wieś przy drodze i oczywiście. Widać, że też było. O, czwarty, trzeci level. Ale w ogóle coś strasznie dużo memów rzuci. Kiedy przetrwałeś COVID-19, ale Chiny wypuszczają COVID-19 S Pro. No tak, jak z PlayStation. Kiedy kupiłeś PlayStation 4, myślisz, że jest najlepsze, ale wychodzi PlayStation 4 Pro i już nie jest najlepsze. O, to nawet ja sam wysłałem. Zobaczcie, to jest po prostu jak były te marsze. Bitwa o Empik 2020. Koloryzowane. Bitwa o Empik. To było na tym Marszu Niepodległości. Ciekawe, czy wygrali. Piszcie w komentarzach. Kiedy kradniesz mema z Discorda i wstawiasz na ten sam serwer. Złodziej, <laughs> oczywiście. Kolejne wideo? Znam tą muzykę, ale mam taki nieśmieszny. Pora na nowy sezon. O nie, to jest kwadratowa masakra, która umarła. Oczywiście. Mandzio, Nitashi, Nexe, Jawor. O, super. Dobra. W ogóle ja mam tyle jeszcze tych memów, że nie wiem, czy ja się wyrobię. Boże, to jest masakra z tymi memami. Ile ty je... Ja chyba to podzielę na trzecią część jeszcze. Mężczyzna kiedyś. Cholipka, starsza pani sama na przejściu. Muszę pomóc jej przejść. Tomasz Haj to przyspiesza. Ja teraz mam chomika na awatarze, ale wcześniej miałem cholipkę. Ajajaj. Jakie wy memy wyrzucacie?
I teraz napiszcie w komentarzach, kto się nabrał, że wam się wideo zacięło. Jestem ciekaw. Ja to specjalnie zrobiłem, znaczy ładował mi się filmik na Discordzie czy tam mem. Napiszcie, kto się na to nabrał, że im się film zaciął. Jechałem sobie spokojnie po dziurach, a tu nagle droga się załadowała. No tak. Pasowałoby bardziej droga z Minecrafta w sumie, bo jak masz mały render distance, to wtedy bardzo... No tuż przed tobą, nawet jak ten najmniejszy ustawisz, tuż przed tobą się respi jakieś coś, jakaś blok pojawia się nagle. Wiesz, lecisz, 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 a tu nagle w wieżowiec walisz, więc... No śmieszne. Piszcie w komentarzach hashtag Minecraft, jakbyście chcieli Minecrafta na kanale. Więc ja czekam, aż się mem załaduje. O, tak wyglądają podlaskie żaby. <laughs> Co to ma być? On ma jakiś mieczyk, topór, a to jest dzida. Fajne żaby. A to samo kliknąłem. Tak jest, nie zmyślam. No może i tak jest. Ja nie byłem na Podlasiu, ale słyszałem dużo teorii. Jednorazowy młotek. Co macie z tym Podlasiem? Boże, jak <laughs> rakieta doczepiona, dobra. Super młotek. Don't me just... Nie zabijaj mnie. Ja tylko kopię w twoim serwerze Discord. Ej, a patrzcie, jak to pasuje w ogóle. Patrzcie na to. To wygląda naprawdę jakby się wkopywał w ten serwer. Bardzo fajne. Kolejny mem. Super Serious. Fortnite. Chodzi o turniej, wiem, o co chodzi. Że jak są te zapowiedzi na przykład, jak były superbohaterowie na turniejach, to wtedy tu będzie Shrek. Super. Kolejny filmik. Masakra. Flying Horse. Okej, nie będę tego komentować może. O co chodzi? Chodzi o Among Us dla kumatych. Wiem, o co chodzi. Uwaga, i tu mi się zakończyło nagrywanie jakby. Myślałem, że mi się wszystko nagrywa, ale nagle zacięło się nagrywanie. Ja wam chciałem coś jednego pokazać na tym właśnie filmie. Chodzi o Among Us. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to jak się idzie do Medbaya, to tam są probówki, tam trzeba czekać 60 sekund, bo to jest task. Patrzcie na tą książkę, a zobaczcie sobie z powrotem na tamtą książkę i sobie przewincie. Taka sama. To ja wam dziękuję za oglądanie.
Widzimy się w kolejnym przeglądzie memów. Zróbmy tak, 5 łapek w górę to kolejny przegląd memów. Trzecia część. Uuu, tylko musicie dużo ich nadsyłać. To wyszedł mi chyba 13-minutowy film, więc ja dziękuję za oglądanie i pa!